Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się manną wędrowców przez życie, a tych, co Tobą przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi, jeśli spełnimy, co nam nakazałeś. Cóż my bez Ciebie, Panie, uczynimy? Tyś naszym życiem i oczekiwaniem. Panie, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś za nas życie swe oddał na krzyżu, a na nieba w świątyniach zostałeś i dla nas zawsze masz otwarte serce, bo Ty do końca nas umiłowałeś. Panie dobry jak chleb, bądź Uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca. Z nieba wysokiego Bóg zstąpił na ziemię, ażeby do nieba wywiódł ludzkie plemię. Bierze osobę dzieciny, obłakuje ludzkie winy, Syn Boga jedyny. Bierze osobę dzieciny, obłakuje ludzkie winy, Syn Boga jedyny. Zniża swój majestat, Król całego świata, opuszcza tron nieba, a z ludźmi się brata. Bóg niezmierny w żłobku mały zapomina bóstwa chwały, by zbawić świat cały. Bóg niezmierny w żłobku mały.
Módlmy się. Posileni sakramentem naszego odkupienia prosimy Cię, Boże, by pokarm, który daje życie wieczne, umocnił nas w prawdziwej wierze. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Przeżywamy czwartą niedzielę zwykłą w ciągu roku. W liturgii tego tygodnia przypada we wtorek wspomnienie świętego Jana Bosko, w czwartek święto Ofiarowania Pańskiego, święto Matki Boskiej Gromnicznej. W tym dniu msze święte w naszym parafialnym kościele o godzinie 8 i o godzinie 17. Podczas mszy świętych będzie miało miejsce błogosławieństwo świec. Przynosząc ze sobą świece, a serdecznie o to proszę, nie zapomnijmy ich zabezpieczyć przed skapywaniem parafiny. Święto Matki Boskiej Gromnicznej to dzień życia konsekrowanego. Taca z tego dnia przeznaczona jest na wspólnotę sióstr Klarysek w Sandomierzu. To również pierwszy czwartek miesiąca lutego z modlitwą o nowe święte powołania do kapłaństwa i życia konsekrowanego w naszej diecezji.
Ponadto w tym tygodniu przypada pierwszy piątek miesiąca o godzinie 16, w pierwszy piątek wystawienie Najświętszego Sakramentu, możliwość indywidualnej modlitwy, adoracji Chrystusa Eucharystycznego. O godzinie 17 msza święta. W ciągu tygodnia spowiadam przed mszami popołudniowymi, natomiast w pierwszy piątek od godziny 15:45. Natomiast w pierwszy piątek miesiąca do chorych udam się od godziny 9. W pierwszą sobotę miesiąca o godzinie 16 wystawienie Najświętszego Sakramentu, natomiast o 17 msza święta. Serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy. Tę prośbę kieruję ku dorosłym dzieciom, szczególnie młodzieży przygotowującej się do sakramentu bierzmowania. Najbliższa niedziela również pierwsza miesiąca, po mszach świętych wystawienie Najświętszego Sakramentu, natomiast po mszy świętej i błogosławieństwie Najświętszym Sakramentem, po mszy świętej o godzinie 8 zmiana tajemnic różańcowych. Przed kościołem, przy wyjściu z kościoła rozprowadzane są tygodniki Gość Niedzielny i Niedziela, w którym między innymi tytuły Wszystkie odcienie samotności, Starość nie może być samotna, Matka ofiarowująca, Domy, z których wyszliśmy oraz dodatek zatytułowany Odkrywamy prawdę Jan Paweł II. Dość obszerny dodatek z szeregiem artykułów dotykających czy omawiających zjawisko ostatnich czasów, którym jest podważanie autorytetu i świętości Jana Pawła II, opluwanie i posądzanie. Ulegamy temu, to jest natarczywa informacja przekazywana w różny sposób. Ma to pewien sens, ukryty cel zamierzony, to jest działanie idące z duchem czasu, odebrać czy podważyć wszelkie autorytety. To robi się z rodzicami, podważając autorytet mamy i taty. To robi się w relacji do rodziny, a więc tej domeny, która była szczególnie umiłowana w swoim nauczaniu, w jego nauczaniu apostolskim przez Jana Pawła II. To daje też duże pole do popisu, bo jeżeli odrzuci się jakikolwiek autorytet, podepce się go, opluje. Nawet jeżeli ktoś później powie, to nieprawda, to jednak ten cierpki owoc rzucony w środowisko, jeśli środowisko nastawione jest przede wszystkim na sensację i tym żyje, tym się karmi. Nie ma w środowisku dociekania prawdy, a przecież to jest naszym obowiązkiem wręcz, z troski o samych siebie, dociekać prawdy.
To później bardzo łatwo jest manipulować rozchwianym emocjonalnie środowiskiem, które kieruje się emocjami, a nie prawdą. Mamy obowiązek kierować się prawdą, zgłębiać, dociekać. Więc również w tej kwestii to nie jest przed nami zakryte, wręcz przeciwnie. W zakrystii natomiast można odebrać kolejny numer Rycerza Niepokalanej. Słowa podziękowania kieruję ku wyznaczonym rodzinom z Babul za przygotowanie świątyni, jej wysprzątanie oraz za ofiarę na kwiaty. Bóg zapłać. O sprzątanie w przyszłą sobotę proszę kolejną grupę rodzin z Babul do państwa Kozioł. Podziękowania dla panów Tadeusza Lisa, Wiesława Piechoty, dla Krystiana Piechoty za wypompowanie wody z piwnic kościoła, za zakrętki, tak dla wszystkich, którzy ciągle pamiętają i chwała Bogu, że pamiętają i starają się odkładać te nakrętki dzień do dnia, jak i dla wszystkich, którzy je dostarczyli na plebanię słowa podziękowania. Niech dobry Bóg błogosławi wam wszystkim. Dziękuję za ofiary złożone w minionym tygodniu na Kościół państwu Barbarze Kuśnierz z Zachwiejowa, Józefowi Smykla z Zachwiejowa, Ryszardowi Zygmunt z Zarównia, Wiesławowi Kułacz z Zarównia, Agnieszce i Adamowi Chyjek z Zarównia, Krzysztofowi Piechota z Zarównia, Markowi Rób z Zarównia i rodzinie państwa Polek z Zarównia. Za ofiarę na polichromię Kościoła dziękuję pani Barbarze Kuśnierz z Zachwiejowa oraz za ofiary na ogrzewanie Kościoła dziękuję państwu Agnieszce i Adamowi Chyjek z Zarównia, Józefowi Smykla z Zachwiejowa, Markowi Rób z Zarównia, rodzinie państwa Polek z Zarównia i panu Ryszardowi Zygmunt z Zarównia. Wszystkim ofiarodawcom serdeczny Bóg zapłać. Słowa podziękowania kieruję ku wszystkim parafianom. Dziękuję za tegoroczną kolendę, dziękuję za otwarte drzwi, za wszystkie składane ofiary. Te ofiary przekazane czy przeniesione zostały na konto parafialne według wskazań Synodu Diecezjalnego. Intencje w nadchodzącym tygodniu odprawiane będą w następującym porządku. We wtorek o godzinie 17 msza święta w intencji zmarłej Katarzyny Łącz, zamówiona przez córkę Zofię z rodziną. W środę o 17 w intencji zmarłej Janiny Płaza mszę zamówił brat Stanisław z rodziną. W czwartek o godzinie 8 Matki Boskiej Gromnicznej msza święta w intencji zmarłych Marii Łącz, Józefa Łącz w 25. rocznicę jego śmierci i Heleny Cebula. O 17 w intencji zmarłych Janiny i Stefana Babulów.
W piątek o 17:00 w intencji zmarłych Kazimiery i Józefa Popiołek. W sobotę w intencji zmarłych Katarzyny i Józefa Piechota. W niedzielę o 8:00 w intencji zmarłych Walentego i Katarzyny Piechota, a natomiast o 10:30 w intencji zmarłych Wilhelma i Stanisławy Rupp. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczko na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała.